Bierzemy myjkę ciśnieniową, idziemy na górę i przemyjemy dach z tego pyłku, tak będzie chyba najłatwiej.
Wyciągnąłem myjkę na dach, nie jest zbyt lekka ani poręczna, ale spokojnie ogarnąłem temat.
I trzeba jakoś zabezpieczyć te otwory do świateł. I tutaj z pomocą przyjdzie nam taśma. Zobaczymy, jak się spisze. Oczywiście nie będę tutaj bezpośrednio ciśnienia dawał, bo by to pewnie zmyło, ale po kawałku taśmy. Nie, no to taki, taki prysznic powinno wytrzymać, bez przesady.
Wpiąłem myjkę, związałem przewody, żeby się nie rozpięły, podłączyłem wodę i zabrałem się za spłukiwanie dachu. Starałem się od razu spłukać też ściany autobusu, żeby nie zostawić brudnych smug na bokach, ale finalnie i tak średnio to wyszło. Spłukałem cały dach, przesuwając pył po szlifowaniu wodą pod ciśnieniem w stronę tyłu autokaru.
Szukamy przecieków, czy gdzieś tutaj zaczęło lać w środku. Będziemy wiedzieć, czy szczelnie połączyłem tym Sikaflexem to, czy jest ok uszczelnione. Na pierwszy rzut oka nie widzę.
Myłem dach na drugi raz, żeby pozbyć się resztek brudu i przy okazji sprawdzić szczelność.